Który kosmetyk okaże się lepszy? Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na odcinek z serii To czy to. Co jakiś czas właśnie takie odcinki dodaję i będziemy sobie porównywać kosmetyki z aktualnej promocji w Rossmannie. Promocje trwają do 3 lutego włącznie, a na kanale czeka na Was już przegląd promocji, także Was tam zapraszam, ale jest też również odcinek top 10 kosmetyków z aktualnej promocji w Rossmannie. W tym odcinku zobaczycie też dużo kosmetyków, które po prostu bardzo lubię, ale nie umieściłam akurat w tamtym odcinku, bo stwierdziłam, że sobie dzisiaj je tutaj porównamy. Chcę Wam pokazywać różności, przypominać też te różności, tak żebyście mogli sobie dopasować produkty pod siebie, a nie pod to, co akurat gdzieś tam teraz jest popularne, bo nie zawsze, wiecie, to co jest teraz w trendach nam pasuje. Dlatego tworzę różne treści. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. A porównanie zaczynamy sobie od podkładów. I mam tutaj dwa podkłady, które bardzo, bardzo lubię. I akurat mówiłam Wam właśnie w top 10 kosmetyków, że ten podkład, czyli Lovely Camouflage, będzie właśnie w tym porównaniu, o ile nagram, a nagrywam, więc jest. Jeżeli jesteście dłużej ze mną tutaj na kanale, to wiecie, że ja ten podkład używam cały czas, non-stop, cały czas mam swoje opakowania. Najczęściej kupuję oba kolory Porcelain i właśnie Nude. Nude jest jaśniejszy, choć to jest numer 2 niż jedynka Porcelain, ale tak naprawdę ta różnica nie jest jakaś taka kolosalna i używam zamiennie, natomiast rzeczywiście ten nude odcień bardziej mi tutaj pasuje. Czasami mieszam, ale generalnie używam też zamiennie, w zależności od tego, co jest jeszcze nieotwarte w drogerii, no bo czasami te podkłady są wszystkie pootwierane. One mają tutaj taką folijkę, sreberko takie zaklejone tutaj, więc widać po odkręceniu, czy ktoś go używał. Więc tutaj mam odcień numer 2 i już Wam pokazuję na swatchu. On się prezentuje w ten sposób, więc jest to podkład z żółtymi tonami. Jest to podkład, który jest gęsty i który jest bardzo, ale to bardzo kryjący. Także nakładam sobie tutaj na twarz. Mam też wrażenie, że on gęstnieje z czasem, dlatego że po samym otwarciu on jest troszeczkę bardziej lejący, natomiast z czasem on gęstnieje, tak zauważyłam to, bo aż się przestraszyłam kiedyś, czy nie kupiłam produktu, który zmienił formułę po prostu, a może gdzieś o tym nie mówili, natomiast już teraz znowu jest taki dosyć gęsty, więc ta formuła delikatnie się zmienia w trakcie używania. Nie wiem, z czego to wynika, natomiast też on tutaj nie jest otwarty, wiecie, jakoś bardzo długo, ale też nie jest tak, że już później jakoś zasycha. To nie, po prostu delikatnie gęstnieje. No i potem to się już utrzymuje, no ale zobaczcie, Minimum kosmetyku tak naprawdę. Dla mnie minimum. A tu wszystko jest po prostu zakryte. Jeżeli ktoś z Was nie lubi mocnego krycia, no to na pewno nie będzie podkład dla Was, no bo to jest mocno kryjący produkt. Wtedy produkt o takim średnim kryciu to jest Fresh and Juicy, który też uwielbiam właśnie z Lovely i on jest w tym odcinku top 10. Natomiast to są też odcinki takie, gdzie nie testuję tych kosmetyków. Testy tych kosmetyków są już na kanale. Jeżeli jesteście nowi, to sprawdzajcie sobie przypięty komentarz. Tam macie wszystko wypisane, linki macie do testów i testy są dwudniowe, trzydniowe już od dobrych kilku miesięcy, więc generalnie większość tych produktów ma takie długie, długie testy. O, widzę, że sobie <laughs> ubrudziłam spodnie którymś kosmetykiem, nawet nie wiem kiedy. W każdym razie mam drugi kosmetyk, czyli drugi podkład, odcień 02 i jest to Moon Touch. Najczęściej mieszam go z 01, z jedynką po prostu, bo lepiej mi to wygląda na twarzy, dlatego że dwójka jest bardziej żółta. I tak, on czasami może pluć, mniej pluje niż ten różowy podkład Moon Touch, chodzi mi o tę pompkę, więc ja po prostu najczęściej nakładam go w ten sposób, że odkręcam i sobie nakładam z tej rurki. I tak wygląda porównanie, no jak widzicie, dosyć podobne są to odcienie, jest to dosyć żółty kolor. I podkład Moon Touch to również podkład, który mnie zachwycił w ubiegłym roku, bo on jest świeżakiem, jeżeli chodzi o rynek tutaj kosmetyczny, można tak powiedzieć, no bo Lovely Camouflage już jest ze mną od kilku dobrych lat, a tutaj Stars from the Stars Moon Touch wyszedł w ubiegłym roku, w 2024 i zachwycił mnie, dlatego że przepięknie wygląda na twarzy, super kryje. Wezmę sobie drugą częścią gąbki. Super kryje, pięknie się trzyma na tej twarzy i właśnie jeżeli chodzi o tę konsystencję, to ona jest lżejsza, bardziej płynna niż na przykład właśnie Lovely Camouflage. A krycie jest również bardzo, bardzo dobre. No zobaczcie, jedna warstwa, a naprawdę mega fajnie to wygląda. Patrzę tutaj sobie w podgląd też, jak wy to widzicie. No i tak się to prezentuje. Generalnie używam jedną warstwę, czasami mogę dołożyć drugą, natomiast w zasadzie najczęściej używam tę jedną warstwę. Tutaj minusem może być to, że podkład mocno pachnie. Jest już otwarty jakiś czas i nie widzę, żeby ten zapach gdzieś tam uciekał. Także tutaj może być problem dla osób, które nie lubią zapachu w kosmetykach. W Lovely Camouflage jakoś tego zapachu nie wyczuwam za bardzo, a tutaj no ten zapach jest mocny i towarzyszy przez jakiś czas na tej twarzy. To nie jest tak, że on wyparowuje w ciągu minuty. Więc czuć go na tej twarzy przez jakiś czas, także jeżeli nie lubicie zapachu w kosmetykach, no to raczej ten kosmetyk nie będzie dla Was. Więc to są produkty, które są dla osób, które lubią krycie.
Jeżeli lubicie gęste formuły, to polecam Wam to. Jeżeli wolicie coś lżejszego, to polecam Wam to. Tutaj też moim zdaniem łatwiej dobrać kolor niż tutaj. Tutaj mamy chyba 4 tylko kolory, tutaj chyba jest ich więcej, jak dobrze pamiętam. W każdym razie wydaje mi się, że łatwiej dobrać tutaj te odcienie. Minusem jest to, że szaf Stars from the Stars jest mało dosyć w Polsce, w Rossmannach, natomiast da się go zamówić na Cocolicie, da się go też zamówić właśnie na stronie Stars from the Stars i da się zamówić go w aplikacji Rossmanna. Już też testowałam zamawianie online do domu z Rossmanna i wszystko przychodzi fajnie zapakowane, więc też Wam w ten sposób polecam robić. Więc tak to się prezentuje. Tutaj mamy 25 gramów kosmetyku i tutaj też mamy 25 gramów kosmetyku, więc jeżeli chodzi o pojemność, to mamy dokładnie to samo. Zobaczcie sobie z bliska, tutaj jest strona z Lovely Camouflage, a tutaj jest strona z podkładem Moon Touch. No tak jak mówię, jeżeli chcecie taki test wielogodzinny, to sprawdzajcie w przypiętym komentarzu film. I przechodzimy do korektorów. Numer 1, no to Lovely Fresh and Juicy. Numer 1 ja sobie używam. Mamy tutaj, moi drodzy, nie wiadomo ile mililitrów, nie mam tutaj tej informacji napisanej, chyba nie ma. Nie widzę. No w każdym razie mamy tutaj Lovely Fresh and Juicy i Loreal True Match i to jest wersja Radiant Serum Concealer, czyli to jest jeden z tych najnowszych, o ile nie najnowszy właśnie korektor od L'Oreal. Ja wiem, że niektórzy L'Oreala nie uważają, nie lubią, więc ja nikogo, słuchajcie, nie namawiam. Jeżeli nie lubicie jakiejś marki, no to przecież ja Was nie namówię i myślę, że no każdy powinien sobie używać to, czego chce. Natomiast jeżeli lubicie markę L'Oreal albo jesteście jej ciekawi, to jak najbardziej można tutaj przetestować. Oba te korektory mi się podobają, oba te korektory mi się sprawdzają, więc gdzieś tam też będzie mi ciężko <laughs> wybrać. Może wybrałabym Fresh and Juicy, dlatego że jest po prostu o wiele, o wiele tańszy. No jednak True Match jest no generalnie o wiele droższy. Za jednego True Matcha kupicie 2 czy 3 opakowania Fresh and Juicy. Nie wiem ile teraz, nie pamiętam po prostu ile teraz kosztuje ten korektor w promocji. Wy widzieliście już na screenach, więc wiecie. Ale przejdźmy już do pokazania tych produktów. Więc Lovely Fresh and Juicy, proszę bardzo. Odcień 1 mógłby być jaśniejszy. To już możecie widzieć po mojej dłoni. On jest, no, nie jest jednym z najjaśniejszych korektorów, więc tak to się prezentuje. I mamy tutaj L'Oreal i ja mam odcień najjaśniejszy z tego co pamiętam, 0.5D, odcień Light. I tutaj z boku w ogóle tutaj mamy taki fajny aplikator. No i zobaczcie, no różnica w jasności jest ogromna. No bo L'Oreal jest o wiele jaśniejszy. Więc jeżeli chcecie rozjaśniać sobie tę twarz i macie jasną karnację, to zdecydowanie tutaj L'Oreal wygrywa. Jedna z Was mi ostatnio w komentarzu napisała, że no nie uważa, że, bo powiedziałam tam chyba, że przydałby się jaśniejszy kolor tego Lovely. Jedna z Was chyba tam napisała właśnie, że ma dwójkę, ma jasną cerę i w sumie jej pasuje, więc po co ten jaśniejszy? No właśnie po to, że Nam się może wydawać, że jesteśmy jaśni, ale są ludzie jaśniejsi. Ja jestem jasna, ale wiem, że są jeszcze, jeszcze i jeszcze bardziej jasne karnacje, także no gdzieś tam szłabym, jak widzicie, w jaśniejsze jeszcze odcienie. Są też problemy z doborem ciemniejszych odcieni, także ogólnie szłabym w to, żeby gdzieś tam tę kolorystykę rozszerzać w każdą ze stron. No natomiast no tutaj potem widzicie, że różnica jest po prostu ogromna. Ale jak nałożę pod oko, to jakoś to się, słuchajcie, ładnie zgrywa i nie mam takiej ciemnej plamy, jak na przykład w przypadku Healthy Wear od AA Wings of Color. Jak nałożyłam go z jaśniejszym podkładem, bo mam jeszcze jaśniejsze podkłady niż to, to tutaj Fresh and Juicy się sprawdza, natomiast tam mam ciemną plamę i wydawało mi się, że on ostatecznie nie ciemnieje w dwudniowym teście, ale potem napisałam Wam właśnie komentarz, przypięty komentarz Wam dodałam, że no nie polecam jednak tego korektora, bo jednak mocno, mocno ciemnieje i zauważyłam to właśnie po kolejnych dniach. Jeżeli coś się zmienia w postrzeganiu moim danego kosmetyku, to też Wam właśnie przypinam komentarz pod danym testem, natomiast nie dzieje się to zbyt często. Tutaj akurat jedna taka sytuacja nastąpiła, ale raczej jak już przetestuję te 2-3 dni produkt, to już mam zdanie właśnie wyrobione. O, tutaj akurat wyszła taka sytuacja. No i jak widzicie, dobrze się to zgrywa. A L'Oreal troszeczkę te okolice mi tutaj rozjaśni. Na pewno L'Oreal ma taką konsystencję bardziej lejącą. Lovely ma taki bardziej musik, taka chmurka to jest. Więc wydaje mi się, że ten Radiant Serum od L'Oreala będzie właśnie dla takiej suchej skóry dobry, może nawet dla takiej dojrzałej skóry też, dlatego że nie powinien podkreślać jakichś załamań, przesuszeń, więc to jest, myślę, że też duży plus. No zresztą sam produkt nazywa się Radiant, taki właśnie rozświetlający ma być, więc gdzieś tam zmęczone tutaj cery <laughs> tak zwane też to docenią. No i bardzo fajny produkt. Tutaj mamy też kwas hialuronowy i kofeinę, więc to też może fajnie działać. No, ja jednak jestem, wiecie, za pielęgnacją, jeżeli chodzi o takie składniki aktywne. I to ona powinna być naszą bazą, a nie dany kosmetyk, ale jeżeli coś w danym kosmetyku jest jeszcze dodatkowo, no to też myślę, że w porządku i tak się to prezentuje. Generalnie jakoś mocno się te produkty nie zbierają. Ja mam dosyć mocną mimikę twarzy, więc gdzieś tam tutaj widzicie też te powieki dolne tutaj się ruszają, więc generalnie coś tam mi zazwyczaj wchodzi, ale jak dobrze utrwalę, to z tymi produktami generalnie problemu nie mam, więc oba bardzo lubię. Raczej bym wybrała Lovely ze względu właśnie na cenę, a jestem ciekawa, co Wy wybierzecie. A pod okiem prezentuje się to w ten sposób z takiej bliższej odległości. Na usta nałożyłam sobie ten olejek z Nyxa, ale moi drodzy, on jest z kalendarza adwentowego Nyxa, więc nie mam tutaj napisanego odcienia.
Niestety, więc nie wiem, który to jest kolor. Jak widzicie, tylko takie są informacje tu z tyłu, pod spodem nic nie ma. A teraz czas na kategorię bronzery. I mam tutaj jeden z najnowszych bronzerów. Jest to Wonder Show od Eveline. Ja tutaj na kanale testowałam dwa odcienie. Dziś przygotowałam Be Happy, czyli kolor taki dosyć ciepły, może nawet zbyt ciepły, więc nie wiem, czy ten Be Neutral nie powinnam wziąć. Ale dobra, już wzięłam ten, więc będzie w porządku, bo coś mi się wydaje, że on był bardzo taki, no właśnie, pomarańczowy. <laughs> Dlatego po niego zbyt często nie sięgam, ale jakoś tak wpadł mi pierwszy w ręce. No dobra, więc będzie to ten kolor, natomiast jest porównanie z tym odcieniem też 01 Be Neutral, jak dobrze pamiętam, więc podlinkuję Wam. I mamy tutaj 8 gramów produktu. Całkiem w porządku stick to jest. Jak lubicie sticki, to można sobie, myślę, że spojrzeć, ale na ten odcień 01, bo ten jest dosyć pomarańczowy, co zaraz zobaczycie. Chyba że mi się coś pomyliło, ale tak mi się wydaje, że tak jest. Natomiast też ostatnio testowałam takie sticki od Hean. One są w Hebe na przykład, ale są też w drogeriach online. Ostatnio widziałam, że też na Cocolicie się pojawiły. Pewnie na Minty Shopie będzie, w Minty Shopie, więc można sobie sprawdzać. I one mają co prawda 5,5 grama, ale są tak mięciutkie. I też tutaj mamy trzy kolory, więc nie wiem, czy te by były nie lepsze tak naprawdę. No nie, no jestem pewna, że te są lepsze. Mi bardziej po prostu pasują, ja uważam, że są lepsze. Natomiast te Wonder Show też są całkiem, całkiem w porządku. No a drugi produkt to jest Lovely Creamy Pudding. I tutaj też fajna cena, mamy tutaj 15 gramów, więc dosyć dużo. I produkt ten po czasie bardzo polubiłam, to też Wam właśnie mówię. To jest taka konsystencja plastelinki trochę, bo jak o, widzicie, dotkniecie, to on się załamuje. Odcieni jest kilka do wyboru. Ja mam tutaj jedynkę. I zobaczcie, tak wygląda porównanie. Tutaj mamy Lovely, tutaj mamy Eveline. Na pewno Lovely ma mniej krycia, mniej pigmentów w sobie niż Eveline. Natomiast bardzo ładnie się buduje, co zaraz sobie zobaczycie. No ale Eveline tutaj bardzo pomarańczowo przy nim wypada. To może najpierw Eveline. O. Jak mam porównać też do na przykład sticku od Nam ten produkt, to też wydaje mi się, że Nam jest trochę lepsze. Dlatego, że ta konsystencja jest mniej twarda niż tutaj. Natomiast... O, i to, co też jest ważne, to to, że w Nam też jest większy wybór kolorystyczny. Tutaj mamy dwa te kolory. Jeden taki chłodniejszy, drugi właśnie taki dosyć ciepło pomarańczowy. Natomiast generalnie, jak widzicie, z pigmentem problemu nie ma. Dobrze się to rozciera, więc no generalnie w porządku. Natomiast ten produkt mnie nie wprawia w jakiś taki turbo zachwyt. Ostatnio ogólnie jakiś mam problem z Eveline. Czy problem? No, względem poprzednich lat mniej zaskakują. Jakoś inne marki potrafią bardziej zaskoczyć.
Więc czekam na nowości w 2025 roku, które wyjdą. Pojawiają się takie pojedyncze perełeczki właśnie z Eveline, które mnie zachwycają, natomiast kiedyś to były całe kolekcje, które mnie zachwycały i nie wiem, czy to jest kwestia właśnie tego, że rzeczywiście inne marki się bardziej rozwinęły, czy też kwestia tego, że ja już tyle produktów przetestowałam, chociaż no nie wiem, czy to jest kwestia tego, że tyle produktów już przetestowałam, bo nadal różne marki mnie zachwycają i te tańsze, i te droższe. Na przykład ostatnio Essence, mega tanie kosmetyki, żaden z nich nie kosztuje więcej niż 20 zł, a robiły naprawdę bardzo fajny efekt i mam je tutaj cały czas w użyciu, jeżeli chodzi o rozświetlacz, o róż. Jak nie widzieliście tego filmu, to też Was oczywiście zapraszam. No i tak się prezentuje właśnie nasz stick. Nawet nieźle to wygląda, nie jest aż tak bardzo pomarańczowo, jakoś tak zapamiętałam to gorzej. Być może dzisiaj nałożyłam też mniej tego kosmetyku. No i teraz dokładam sobie Lovely. O. No i tak, wydawało się właśnie na swatchu, że on ma mniej jakby pigmentu, ale z nim się dobrze pracuje. Nakładam bezpośrednio na gąbkę po prostu. To jest kolor chłodniejszy, natomiast jest 4 odcienie do wyboru. Są też takie bardzo ciemne kolory, więc do ciemniejszych karnacji też jak najbardziej da się tam wszystko znaleźć, więc fajnie, że pomyśleli i o bladziochach, i o osobach z piękną, taką właśnie bardziej opaloną karnacją. Także no, i jasne karnacje są piękne, i ciemne karnacje, no, często nie mamy na to wpływu, a czasami się opalamy, więc różnie to bywa. Natomiast nie będzie tutaj problemu raczej z doborem, bo gama taka jest dosyć szeroka. No ale bardzo fajnie się pracuje, zobaczcie. Też mi się wydaje, że tutaj będzie łatwiej pracować tym produktem osobom, które zaczynają przygodę z konturowaniem na mokro, albo które boją się bronzera, albo na przykład malujecie się rano, to tutaj gdzieś tam łatwiej to nałożyć przez tę właśnie delikatnie półprzezroczystą konsystencję, po prostu przez ten delikatnie mniejszy pigment. Natomiast na twarzy i tak się bardzo ładnie buduje, szybko się nim pracuje, więc bardzo mi się spodobał. No i też cena fajna, pojemność dosyć duża, więc też powinien dobrze wychodzić ekonomicznie. Także gdybym miała wybrać, to raczej wybrałabym ten Lovely Creamy Pudding, ale dajcie znać, co wybralibyście Wy. Mam tu jeszcze przygotowane róże. No i jest to mój ulubieniec Nam Smart Jelly odcień 01 Pink Crush. Natomiast są dostępne też inne kolory, więc można sobie coś dobrać. 10 gramów. No i on jest cały czas tutaj w mojej kosmetyczce podręcznej. Zużycie wygląda w ten sposób, więc coraz mniej, coraz mniej tego kosmetyku. Już Wam robię swatchik. On jest takim musem. Ja bym nie powiedziała, że może to jest taka galaretka, bo galaretka raczej kojarzy mi się z takim produktem typu Milk Makeup, takim przezroczystym w sticku. Natomiast tutaj jest raczej taki musik, tak bym go nazwała. No a drugi produkt to Wonder Blush od AA Wings of Color. Mamy 15 ml, ja mam odcień Cool Pink, ale tych odcieni jest teraz więcej. Muszę go sobie wymieszać dla pewności. I jest to taki płynny produkt, który jest niesamowicie dobrze, moi drodzy, napigmentowany. I nie wiem, czemu jakoś tak o nich się za bardzo teraz już nie mówi.
Bo to są świetne kosmetyki. Zobaczcie. Tutaj mamy AA, tutaj mamy NAM. No tu jest bardzo dużo pigmentu. Ja bym powiedziała, że to są takie zamienniki właśnie Rare Beauty, bo to naprawdę bardzo mocny pigment jest. I tak jak AA nie zawsze ma perełki, tak tutaj ten kosmetyk jest po prostu świetny. Zaczniemy sobie od NAM. I nakładam. No tu jest pigment bardzo dobry, bardzo łatwo się go blenduje. No po prostu uwielbiam ten róż. Można też spokojnie budować sobie to krycie, więc jak najbardziej tutaj nie mam mu nic a nic <laughs> do zarzucenia. Zresztą widzicie po zużyciu, że bardzo, bardzo często sięgam po ten kosmetyk. On mi się nie ściera, <laughs> nie znika w jakichś magicznych okolicznościach z twarzy. Więc no po prostu go uwielbiam. Wydaje mi się, że i ta konsystencja, i ta łatwość pracy z tym kosmetykiem sprawia właśnie to, że aż tak się bardzo polubiliśmy. No i teraz będę musiała delikatnie uważać, bo to jest bardzo mocno napigmentowany kosmetyk. Więc żebym nie przesadziła, to nałożyłam sobie dosłownie tyle i drugą stroną szpica gąbki sobie nakładam. Jeszcze nie zdjęłam wszystkiego. Same kolory tutaj na twarzy wyjdą dosyć moim zdaniem podobnie. O. I to jest ta jedna malutka kropeczka. Więc pigment jest naprawdę dobry, a gdybyście nałożyli to pędzlem, to byłby jeszcze lepszy. No bo generalnie troszeczkę tutaj wpracowuje się tego produktu i w rękę, no i w gąbkę, wiadomo. Ale generalnie, no coś świetnego, zobaczcie. Są też takie kolory brzoskwiniowe. Poszerzyli tę gamę. Jeden taki zgaszony róż też widziałam, że wszedł, więc jakiś czas temu te kolory dodali. Także fajnie, bo naprawdę produkt jest genialny, więc ja tutaj go bardzo też polubiłam. Chociaż częściej sięgam po tego typu produkty, ze względu właśnie na to, że łatwiej mi się pracuje, bo trochę ten pigment jest mniejszy, więc aż tak nie muszę uważać. Także gdybym miała wybierać, to w sumie nie wiem, co bym wybrała. Jeżeli lubicie bardzo mocno napigmentowane róże, chcecie mocny efekt, to bym wybrała to. A jak wolicie takie róże, z którymi ciężko jest przesadzić, to wzięłabym ten NAM, chociaż tutaj też jest tak, że można przesadzić, jak nałożycie dużo, natomiast łatwiej kontrolować ilość, bo tutaj trzeba nałożyć bardzo mało, a tutaj można trochę więcej nałożyć. Więc tak bym to określiła. Tu jest bardziej płynna konsystencja, tam jest mokra, ale bardziej stała. Bo to nie płynie. To jest właśnie taka galaretka, coś takiego, taki mus, a tutaj już jest to płynny produkt. Więc tak wygląda ta różnica. Jestem ciekawa, co Wy wybierzecie. A tak to wszystko wygląda po przypudrowaniu, jak widzicie. Jest widoczne.
Więc różyki się wybijają, wiadomo, trochę przyćmiły bronzer, ale nadal wszystko tutaj ładnie widać. Też jeżeli chodzi o skórę, to wszystko ładnie wygląda. Ostatnie porównanie, bitwa to cienie do powiek. I mówię, muszę porównać sobie Airglow od Stars from the Stars i Nam. Nam Starry White, no to to jest cień, o który jak mam go na powiece, to pytacie i co jakiś czas muszę Wam przypominać, który to jest cień właśnie. No bo wiadomo, są nowe osoby, też się zapomina, nie oglądacie też jednej osoby, więc wiadomo. Także to jest Nam Starry White, wydajny bardzo. I tak wygląda słoczyk. Ale równie piękne są też te cienie Airglow. Tutaj mam akurat ten Aurora kolor. Ogólnie są trzy kolory, wszystkie macie tutaj na kanale. I tutaj teraz drugi słoczyk. I tak to się prezentuje, zobaczcie. No one równie pięknie błyszczą, natomiast wydaje mi się teraz, jak tak sobie porównuję obok siebie, że te ze Stars mają trochę więcej bazy kolorystycznej, ale to też jest może kwestia tego, że nałożyłam po prostu więcej tego cienia. Być może. Natomiast obydwa przepięknie błyszczą. Ten ma trochę inny odcień, wiadomo, ze Stars. Są jeszcze dwa kolory, ale teraz gdzieś tutaj, wiecie, są. A ten mam akurat pod ręką właśnie. No ale obydwa są przepiękne. To jeszcze z bliska, to jest Nam Starry White. A tutaj mamy właśnie Stars seria Airglow. Czy tak wygląda to z bliska? A na oku pewnie obydwa będą przepięknie wyglądały. Obok siebie ich jeszcze nie miałam. Tutaj mamy Nam Starry White. Też te cienie są w różnych innych wersjach kolorystycznych. Są też matowe. Matów nie miałam, no ten błysk mam tylko jeden tak naprawdę. Trochę bardziej miękka konsystencja jest moim zdaniem. Tak pod palcem, ale to jest bardzo niewielka różnica tak naprawdę. O, i tutaj mamy Stars. Proszę bardzo. I tak się to prezentuje, tak wygląda różnica. No, patrzę sobie w podgląd. Z daleka wydaje mi się, że oba przepięknie, przepięknie błyszczą. No wiadomo, delikatna różnica, jeżeli chodzi o odcień jest. Ten ze Stars jest troszeczkę może bardziej ciepły, tak jak patrzę w lusterko. Ale nadal sporo tych zimnych tonów tutaj jest. Więc generalnie bardzo ładne. <laughs> Obydwa te błyski. Nie wiem, który podoba mi się bardziej tak naprawdę. Ciężko stwierdzić. Oba używam <laughs> bardzo często, więc oba mi się podobają. A tak to wygląda przy wytuszowanych rzęsach. Jestem ciekawa, czy zgadlibyście, że są to dwa różne cienie. Myślę, że z daleka to ciężko odróżnić. Jeszcze Wam pokażę z bliska. A z bliska wygląda to tak. Tutaj mamy Nam Starry White.
A tutaj mamy Stars. O, trochę widzicie, więcej takiego połączenia ciepłego ze srebrem jest. Tutaj wydaje mi się, że to widać, że to takie połączenie właśnie dwóch odcieni, ale generalnie wykończenie jest bardzo, bardzo podobne. I tak to wszystko wygląda z daleka. No, same perełki tak naprawdę tutaj są, bo wszystko jest moim zdaniem godne polecenia, wszystko po prostu wypada świetnie. Jeżeli chodzi o te cienie, to też nie wiem, który bym wybrała. Być może Airglowy, dlatego że mamy trzy różne wersje kolorystyczne, więc można coś tam sobie dobrać i mamy tutaj jeszcze lustereczko, więc to jest takie kompletne opakowanie. Natomiast tutaj, no to cały czas trzymam to tak, bo tak mi jest po prostu najprościej, ale generalnie dobrze by było, już to jest ubrudzone całe, no nieważne. Najlepiej by było przełożyć do palety magnetycznej. Ja mam paletę magnetyczną, ale trzymam sobie ten cień od Nam tutaj w tej kosmetyczce mojej takiej podręcznej z kosmetykami, które używam. No i po prostu tak mi jest wygodniej, no bo paletę trzeba by całą tutaj wyciągać, a tak mi się to wszystko mieści. I ten cień Airglow też tutaj leży. I właśnie tutaj mam takie kompletne opakowanie, więc może to jest tym plusem. I też mamy tutaj właśnie lustereczko. Minusem będzie to, że to opakowanie jest, wiecie, lustrzane, także się generalnie palcuje, natomiast no zawsze bardziej to się chroni. Natomiast generalnie bardziej jest chronione niż ten cień tutaj. Więc może dlatego Stars ze względu na opakowanie, ale powiem Wam, że ciężko mi stwierdzić tak do końca, który jest lepszy. Po prostu oba są pięknymi błyskami, które cudownie wyglądają na tej powiece. Jestem ciekawa, co Wy myślicie, który kosmetyk z danej kategorii Wam się podoba, bo mieliśmy kategorię podkład, korektor, róż, bronzer, bronzer, róż, no i właśnie cień do powiek. Także czekam na Was w komentarzach, koniecznie napiszcie mi Wasze wybory, a może też macie taki problem jak ja, no bo to są świetne kosmetyki, więc czekam na Was jak zawsze w komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Pa!